Zanim zaczniemy mówić o minusach, zanim zaczniemy krytykować, a w zasadzie zanim ja zacznę to robić, czyli zanim powiem o Barcelonie, o Realu, zanim powiem o polskiej piłce, która zakończyła swoją przygodę w europejskich pucharach, najpierw zacznijmy od tego, co było dobre, to było, co było dobre w ostatnim tygodniu, a to, co na pewno było najlepsze w ten weekend, to były derby północnego Londynu. Co za spotkanie! Arsenal podejmował Tottenham i po prostu, no jeżeli mecz kończy się wynikiem dwa do dwóch i obie strony są z tego wyniku niezadowolone, to najlepiej obrazuje sytuację, jaka miała miejsce w trakcie tego spotkania. Rewelacyjny mecz zarówno ze strony Tottenhamu, jak i Arsenalu. Na pewno jednak fani kanonierów, którzy przegrywali dwa do zera, nie mogą czuć się jakkolwiek rozczarowani, że udało się mimo wszystko chociaż zremisować, zwłaszcza po zeszłotygodniowej porażce z Liverpoolem, no bo trochę jednak jest to taki oddech, że drużyna wraca no, do, do lepszej gry i do lepszej dyspozycji. Nie można powiedzieć tego o Manchesterze United, który co prawda znowu w okolicznościach takich, że jest drużyną lepszą, stwarza więcej okazji, remisuje, tym razem z Southampton na wyjeździe. Masakra. Powiem szczerze, to już zadawaliście mi pytania, czy Solskjaer dotrwa do końca tego sezonu jako menedżer. Powiem wam tak, naprawdę po tych dwóch ostatnich wynikach, patrząc na grę United, to te wyniki są o wiele gorsze niż gra. Wiem, jak, jak bardzo kuriozalnie to brzmi, ale zasada powrotu do średniej statystycznej musi oznaczać, że kiedy w dwóch meczach z rzędu idzie tak źle, jeżeli chodzi o skuteczność, to powinno to wrócić do normy na dniach. Chociaż z drugiej strony, jak popatrzymy sobie, jakich tam strzelców do dyspozycji ma Ole Gunnar, to no mogłoby być lepiej, to tak delikatnie ujmując. Mega ciekawie było też we Włoszech. Po pierwsze dlatego, że Krzysztof Piątek zaczął mecz na ławce rezerwowych, co już wywołało sporą, spore zamieszanie w polskich social mediach. Ostatecznie Milan wygrał jeden do zera, ale no Piątek przy bramce udziału nie miał. Ale hitem tego tygodnia był mecz Juventusu z Napoli. I Turyńczycy już prowadzili trzy zero. Cały Twitter, że jo, już znamy mistrza Włoch. Później dochodzi do wyrównania trzy do trzech. I oczywiście te komentarze nieco się stonowały, ale w ostatecznym rozrachunku, ostatnia minuta meczu, samobój Koulibaly'ego, Juventus wygrywa i choć nadal jest zdecydowanym faworytem u wszystkich, wydaje mi się, no to można ten Juventus ugryźć, to pokazali Napolitańczycy, zwłaszcza w drugiej połowie. No ale wiecie, to też inaczej się gra, jak rywal przegrywa trzy zero i chyba trochę nie zachowuje odpowiedniego poziomu koncentracji. No, na to wychodzi. To co dopiero powiedzieć o Borussii Dortmund, która przegrywa z Union Berlin trzy do jednego. Tak, wszyscy chwaliliśmy Borussię, mówiliśmy o tym, że ma szansę nawiązać walkę i oni robią takiego klopsa w momencie, kiedy Bayern rozjeżdża Mainz sześć do jednego, tylko jedna bramka Lewandowskiego. No przyzwyczaił nas do tego, że w tym sezonie wali jak pomylony po prostu. Oby tę skuteczność utrzymał, tego mu oczywiście życzymy. No i życzymy też sobie i kibicom Dortmundu, żeby jednak Dortmund takich wpadek nie notował, bo No ta walka o mistrzostwo, przynajmniej pomiędzy Dortmundem a Bayernem, szybko się zakończy, ale przecież w grze są też inne drużyny. Ale dość o tym, przejdźmy do Barcelony, przejdźmy do LaLiga, felieton na ten tydzień. Messi jest kontuzjowany. Ten Messi, który od lat jest motorem napędowym Barcelony. Okej, piłka to sport drużynowy, tak samo jak samochód, składa się z wielu części, więc dla zobrazowania powiedzmy, że Messi jest silnikiem tej fury i bez niego to ona się może rozpędzić co najwyżej z górki. Choć bywa, że i z tym silnikiem nie jest kolorowo, bo dla przykładu taki Valverde jest wadliwym układem hamulcowym, który sam z siebie zaciska tarczę, a Bartomeu właścicielem, któremu taka usterka oraz korozja zjadająca karoserię nie przeszkadza, bo ma dobry silnik i elo. Myślał nawet o stuningowaniu wydechu, sprowadzając Neymara, ale arabski handlarz chciał w zamian pieniądze, jedno koło i fotel kierowcy. Dobrze, że Bartek nie miał w kieszeni wystarczającej gotówki, bo by na to poszedł. Poza tym koło nie chciało zmieniać właściciela, bo tutaj nie musi się zbytnio wyważać i nie ma co narzekać. Do tego mamy Griezmanna, który trzymając się porównania do samochodu był w ostatnim meczu takim samochodowym odtwarzaczem kaset. A ponieważ nikt już kaset nie słucha, to i on był bezużyteczny. W pierwszej połowie to w zasadzie cała drużyna wyglądała tak, jakby pojazd nadawał się jedynie do zezłomowania. Odnoszę wrażenie, że jakby go puścić z górki, to i tak by się nie toczył, a dobrze funkcjonowały co najwyżej pojedyncze elementy. Na szczęście w drugiej połowie hamulce odpuściły, Fati naoliwił nieco cały układ, a Artur pchnął grata z górki, ale co z tego, skoro tuż przed finiszem Pique postanowił użyć hamulca ręcznego. Ręcznego, kurwa. Dosłownie. Wyskoczył w polu karnym do piłki, jakby chciał jej wypalić łokieto na wentyl, a już w szatni butem zdewastował drzwi na stadionie w Pampelunie. Popieprzyło się chłopu mocno, bo nie kojarzy, kiedy powinien używać nogi, a kiedy ręki. A w zasadzie wypadałoby po prostu czasami używać głowy. Defensywa działa tak dobrze, że w trzech pierwszych kolejkach Barca straciła pięć goli, co nie miało miejsca od sezonu dwa tysiące dwa tysiące jeden. Ale walczyć o De Ligta? W żadnym wypadku. A komu to potrzebne? To Dibo lepszy, hashtag zobaczycie obrona zajebista, mega konkurencja. Dobrze, że Real też przeszedł zajebistą rewolucję, bo już byłoby pozamiatane. Stara gwardia została pożegnana tak mocno, a niechciany Bale sprzedany tak bardzo, że bez niego Real byłby w dupie jeszcze głębiej niż jest. Czyli byłoby go widać przez otwartą jamę ustną. Bale robi im grę i momentami jest nawet w stanie zakryć obecność Lucasa Vazqueza na boisku, co brzmi niewiarygodnie. Jasne, u nich też, też jest sporo kontuzji, ale patrząc na wiarę kibiców, to chyba przy stuprocentowej zdrowej kadrze ciężko byłoby o hura optymizm. To w tym sezonie łączy kibiców Barcy i Realu. I jeszcze czytanie kretyńskich wymówek piłkarzy. Gracze Barcelony po Athletic czy Osasunie wychodzą i mówią, że to będzie dla nich ostrzeżenie. O panie, takie to nam się przyda, zimny prysznic, teraz to będzie inaczej. Jak po Romie wnioski wyciągnęliśmy, żeby się z Liverpoolem nie powtórzyło. O, a po Liverpoolu to też wyciągnęliśmy jeszcze większe, wychodzimy ze strefy komfortu, teraz będzie lepiej. Carvajal mówi, że futbol stał się bardziej wyrównany, no bo kurwa wiadomo, że w futbolu nie ma już słabych drużyn, a to, że oni miliard reprezentantów mają i porównywalnie budżety, to nie ma znaczenia, bo piłka się zrównała.
Dobrze, że Zidane dochodzi do genialnego wniosku, że trzeba strzelać więcej goli. Ping! A w tym samym czasie gracze Atletico wygrywają kolejne spotkanie i z kompletem punktów przewodzą w tabeli. Oni wiedzą, że w tej lidze trzeba punktować w meczach, gdzie jest się faworytem, bo na koniec może zabraknąć punkcików. Zapieprzają non-stop, a jeśli przegrywają zero dwa, to nie zawieszają głów, nie szukają wymówek, tylko zapieprzają jeszcze mocniej, żeby mieć szansę na koniec zejść z boiska z wynikiem trzy do dwóch. Reakcja całej drużyny i ławki po zwycięskiej bramce w końcówce pokazuje ich nastawienie, bo cieszyli się, jakby wygrali Mistrzostwo Świata, a to przecież niby tylko Eibar. Ale takimi meczami wygrywa się mistrzostwo. Jakby nie strzelili, to by im Simeone zrobił z dupy jesień średniowiecza. Tymczasem Valverde zrobi kwaśną minę, Zidane rzuci jakimś frazesem, a na koniec i tak może się okazać, że to wystarczy, by wygrać ligę, bo w futbolu nie ma już słabych drużyn, a Messi w końcu wróci do gry. Smutno się to oglądało, źle, po prostu pierwsza połowa to jest dramat i gra, której naprawdę nie, nie ogląda się często nawet w Ekstraklasie. Nawet polskie drużyny w europejskich pucharach potrafią zaprezentować się lepiej, w eliminacji, zaprezentować się lepiej niż Barcelona w tej pierwszej połówce. No nie chce się wierzyć po prostu, co oni wyprawiali. W zasadzie nie wyprawiali nic. Na szczęście Real po raz kolejny nie wykorzystuje tej wpadki. I znowu, no, mecz nieco, nieco zaskakujący. Butragueño powiedział, że Real zasłużył na zwycięstwo. Oni zawsze zasługują na zwycięstwo, tylko czasami po prostu nie wygrywają. No ale to zasłu-, zasłużo-, zasługują zawsze. Tutaj również zasługiwali. Bale robi im robotę, strzela dwie bramki, jest cały czas pod grą, nawet czerwoną kartkę dostaje po dwóch, po dwóch żółtych. No ale przynajmniej chłop biega, stara się. Vasquez, hejtowany przez wszystkich kibiców chyba Realu obecnie, również miał na nodze piłkę, z której mógł być gol, ale no jest to Vasquez. I właśnie wspomniane Atletico, naprawdę szacunek dla Simeone, że chociaż nie wygrywają tych meczów na takim luzie, to wygrywają. A chyba w futbolu to jest najważniejsze. Aczkolwiek jeszcze zahaczając o polską piłkę, przegrywać można też z godnością. Okej, powiem szczerze, krytykowałem Vukovicia jako trenera bardzo mocno, więc teraz należy troszeczkę honoru mu zwrócić, bo Legia wygląda zdecydowanie lepiej niż wyglądała. Nadal jestem sceptyczny co do tego projektu bardzo, tutaj nic nie zmieniam, ale ocenimy to wszystko za pół roku, chociaż czy przypadkiem awans do europejskich pucharów nie był najważniejszym celem na ten sezon? Był, był, bo to są ogromne pieniądze i to jest najważniejsze, więc ten test został oblany. I co gorsza, Vuko mówi na konferencji, że porażkę trzeba przyjąć godnie, bo ona jest tym razem porażką godną, a nie taką, jaką, jakie miały miejsce w poprzednich dwóch sezonach europejskich pucharów. I nawet gdybym zrozumiał, o co mu chodzi, że nie wyszli i nie dostali cztery zero, to nie zmienia faktu, że gdyby ten mecz zakończył się jakimkolwiek innym wynikiem niż zwycięstwem Rangersów, to byłby niesprawiedliwy.
I można to było ubrać w słowa na tysiąc innych sposobów, a nie mówić wprost, że to, to jest godne odpadnięcie, bo to zabrzmiało prawie jak byłby dumny z tego, że odpadli w taki sposób. Można było powiedzieć to na milion innych sposobów i to kibice mogliby dochodzić do wniosku, że w zasadzie to nie było tak źle, chociaż stworzonych akcji jak na lekarstwo, cały czas obrona tak naprawdę Częstochowy, sporo farta. Jeżeli chodzi o europejskie rozgrywki, to nie ma w nich e, drużyn z takich krajów jak Albania, Andora, Armenia, Białoruś, Bośnia i Hercegowina, Czarnogóra, Estonia, Finlandia, Gibraltar, Gruzja, Irlandia, Irlandia Północna, Islandia, Izrael, Kosowo, Liechtenstein, Litwa, Łotwa, Macedonia Północna, Malta, Mołdawia, San Marino, Walia, Wyspy Owcze. Poza Białorusią wszystkie te kraje są w klasyfikacji UEFA niżej od nas, poza właśnie wspomnianą Białorusią, a ranking UEFA bierze pod uwagę pięć ostatnich lat. Trzy lata z rzędu się nie dostaje żadna drużyna, więc jeszcze dwa takie sezony i w ogóle możemy polecieć na dno, a już teraz niżej sklasyfikowane kraje takie jak Azerbejdżan, Bułgaria, Rumunia, Słowacja, Słowenia, Węgry czy Luksemburg są w fazie grupowej europejskich pucharów. Dodatkowo chciałbym uruchomić Waszą wyobraźnię. Ukraina, Austria i Szwajcaria mają po trzy drużyny. Ukraina, Austria i Szwajcaria. Serbia i Szkocja po dwie. Wyciągnijcie sobie z tego wnioski sami. I będę to maglował i będę o tym mówił non-stop, jakkolwiek nie robiłoby mi to pod górkę w kilku kwestiach, dlatego że jeżeli będziemy się czarowali, oszukiwali, zrzucali odpowiedzialność, to nie jest wina ich, to nie jest wina ich, to w takim razie wszyscy są bez winy. Gówno prawda, jesteśmy w dupie europejskiej piłki i o tym trzeba głośno mówić. Zachęcam do dyskusji w komentarzach, tam się widzimy, dziękuję za opinię, za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym materiale już za kilka dni. Kłaniam się, pa pa.